Wchodzę do kaplicy adoracji z dwoma bezdomnymi. Przed chwilą spotkaliśmy się na ulicy, a oni w końcu powiedzieli: tak, chcemy zmienić życie. Chcemy się pomodlić i chcemy zmienić życie. To był ten moment. A co lepsze, powiedzieli, chcemy pójść do Jezusa teraz, przed wyjazdem na detoks. No to podjechaliśmy. Czekała nas droga. I tak wprost z ulicy wchodzimy do kaplicy adoracji. Jakoś dziwnie w tym momencie kaplica pełna ludzi. Człowiek przy człowieku siedzi w ławce. Małe pomieszczenie, pełne ludzi. Oni klęczą tuż przed samym Panem Jezusem wystawionym. I modlą się na głos, jak nigdy. Mówią od serca. Mężczyzna mówi: Jezu, Ty widzisz, że chcę zmienić życie. Pomóż mi. Jezu, nie dam rady bez Ciebie. Kobieta klęcząca tuż za nim wtóruje mu. Bardzo przejmująca modlitwa. Bardzo niezwykła chwila. Po tej modlitwie pojechaliśmy do szpitala.